Ale wody. Aż tu podeszła, co kiedyś siedziałem. Wody? <laughs> Jeszcze, na, jeszcze napłynie ta woda. To powinien zasypać tę dziurę, bo fajnie. Ale wody dowaliło. Ładny staw, co? Nie wiem jak na lato. Staw jest taki. Źródła tu nie ma, tylko jest z pól spływa. Może wykopię tam źródło, z tamtej strony źródło jest, ale trzeba się do, nie, do niego dokopać. To wszystko, co tutaj jest, to muszę to porozsypywać. Wyrównać tak samo jak tu. To wszystko musi być w tamtą stronę pójść. No to można sobie siednąć, gryla zrobić, czy tam i wędkować. Jeszcze bo muszę ryby napuścić. A tu jest. Tych małych bękartów to jest tysiące. Ładny staw się zrobił. Teraz dopiero będzie staw. Obsypałem trawę i będzie powinna trawa rosnąć. Nie wiem, czy się przyjęła, czy nie. Wody dowaliło dokładnie. Tam kiedyś stałem na dole. A teraz zobaczcie, ile jest. Tu jest kij miara. <laughs> Jak dojdzie do rosochy, to będzie trzy metry. Teraz dwa i pół metra. Ale wody, ja pierdolę. Pięknie, słuchaj, super, podoba mi się. Teraz dopiero się staw zrobił ładny. Teraz dopiero staw. Dobre miejsce, bo nasłonecznione, tu nie ma słupów, nic. Fajnie jest.
Pozdrawiam wszystkich z mojego pięknego stawu. Widzicie, jaki ładny staw się teraz zrobił. Hmm. Jak będzie upalne lato, znowu woda wywietrzeje i nie będzie w ogóle tego stawu. Teraz jest ładnie. Nie? To tak jest. Wszędzie zielono. Zielona woda będzie, cały czas tutaj taka. Przy brzegach widać takie żółte, ale zielona. Co jej zrobię? Mówię, żeby wapno wsypać. I co to da to wapno? Jak to ił jest na spodzie i będzie zielona dalej.